Marysiu.
Cześć Magda, miło mi bardzo.
Cześć. Marysia jest naszą lektorką, współpracuje z nami od 2021 roku i prowadzi u nas kursy grupowe i indywidualne.
Zgadza się.
Okej, Marysiu, czy mogłabyś powiedzieć, dlaczego zdecydowałaś się na język niemiecki?
Oj, historia była taka, że tak naprawdę na początku mojej nauki w podstawówce miałam ogromne problemy z niemieckim i trafiłam na dziewczynę, w zasadzie studentkę wtedy jeszcze, która tak zaszczepiła we mnie tą chęć poznania niemieckiego, że w zasadzie już od podstawówki gdzieś tam, może nie byłam jakąś wybitną uczennicą, ale ten niemiecki mnie tak bardzo interesował. Ona też bardzo dużo opowiadała mi o kulturze Niemiec, literaturze, no i to jakby nie tylko ten język jako taki, ale wszystko, co było z nim związane, wydawało mi się interesujące. I to tak trwało w zasadzie całą edukację szkolną, no i jak przyszedł czas, żeby zdecydować, jakie studia, co robić zawodowo, no to chciałam spróbować swoich sił.
I rozumiem, że wtedy poszłaś na germanistykę.
Tak. Zdecydowałam się na germanistykę. No, studiowałam na UMK w Toruniu, na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika.
A czy zaczynając studia wiedziałaś, że będziesz uczyła, czy po prostu bardziej zależało na języku, a to, co będziesz z nim robiła, to jakby pojawiło się w trakcie?
W początku nawet chyba nie chciałam uczyć, jakoś wydawało mi się, że się do tego nie nadaję. Może tak, od zawsze wiedziałam, że raczej nie chcę iść w taką stronę nauczania w szkole takiej publicznej, że do tego na pewno się nie nadaję. Natomiast właśnie podczas studiów, podczas jakichś praktyk, czy też takich prac dodatkowych, naprawdę poczułam, że po prostu mam z tego taką radość i frajdę z uczenia innych i no jakoś tak zaczęłam się rozwijać w tym kierunku, ale to było takie bardzo jakoś tak naturalnie poszło, nie było nic, jakichś takich decyzji, które by zapadły, tylko tak to wszystko się powoli toczyło i tak wyszło.
Ale wiesz co, to muszę Ci powiedzieć, że chyba miałaś bardzo też duże szczęście, że trafiłaś na kogoś na początku, kto tak Cię tym językiem zaraził, co?
Tak, bardzo. No, myślę, że na pewno gdyby nie ta pani, to niemiecki pewnie byłby niezbyt lubianym przedmiotem szkolnym. Stał się taką pasją.
Bardzo fajna historia, w ogóle też mnie tak zaskoczyłaś, bo nie wiedziałam, że coś takiego usłyszę. I też sobie tak pomyślałam, jak jeszcze pracowałam w biurze, też wiele osób dzwoniło albo pisało, że jest bardzo zadowolonych z zajęć z tobą, to jak ty prowadzisz zajęcia, więc myślę, że może też to jak miałaś taki fajny przykład od samego początku, teraz też jakby wynikiem tego jest to, że ty teraz tak fajnie prowadzisz zajęcia i kursanci są bardzo z ciebie zadowoleni, więc myślę, że super.
Dziękuję, dziękuję. No, na pewno jest to bardzo miło słyszeć. Myślę, że tak naprawdę jakimś gdzieś moim takim skrytym marzeniem było to, żeby studiować psychologię. To się no, nie udało, ale myślę, że mam właśnie w sobie coś takiego, że na pierwszym miejscu jest ten człowiek, a dopiero potem język, że jakby to jest dla mnie najważniejsze, żeby kogoś poznać i żeby no, jakby dostosować właśnie to w jaki sposób uczyć do danej osoby, że bardzo, bardzo mi też tego brakowało po prostu w szkole.
Mhm. Mhm.
No i chciałam, żeby było inaczej na moich lekcjach.
Ale to wiesz co, ja tak myślę, że może i psychologii nie studiowałaś, ale praca chyba z ludźmi, mimo wszystko dostosowanie zajęć, przygotowanie materiałów i przekazanie wiedzy, to też jest tak trochę pod kątem psychologicznym.
Tak. Tak, zwłaszcza, że no nie bez powodu też na studiach i to przygotowanie pedagogiczne i jakieś przedmioty psychologiczne, jednak też przebywając z tymi osobami raz w tygodniu, czasami dwa, czasami nawet więcej, my poznajemy też jakieś ich życie, prawda?
Mhm.
Jesteśmy, no mamy jakąś relację, budujemy i no to jest, chcemy, żeby ta osoba robiła postępy i więc dostosowujemy też właśnie no, cały ten proces nauki, to w jaki sposób to wszystko się dzieje do niej.
Masz jakieś ulubione aplikacje albo narzędzia, na których pracujesz, na których prowadzisz kursy ewentualnie? Czy masz coś też do polecenia od osób, które samodzielnie próbują się uczyć? Albo tak jako dodatek?
Mhm. Mhm. Na pewno Quizlet, z którego też korzystamy tak szkolnie.
Mhm.
Myślę, że on daje bardzo dużo możliwości. Na pewno ta nauka nie jest nudna.
Mhm.
Przekonują się do tej aplikacji również osoby, które jakoś tak dotychczas raczej w tradycyjny sposób się uczyły.
Mhm.
Myślę, że fajnym rozwiązaniem jest też Duolingo. Tutaj przede wszystkim systematyczność jest ważna, bo inaczej traci się tam swoje zapisywane dni nauki.
Mhm.
Chciałam coś jeszcze powiedzieć, ale <laughs> zapomniałam, wypadło mi z głowy.
Ale myślę, że już i Duolingo, i nasz Quizlet to zawsze też będzie dobre, to są dobre narzędzia nawet na start.
Mhm.
Tak, nawet i wystarczy chwila wolnego. Powiedziałaś też, że na początku miałaś problemy z językiem niemieckim. A powiesz, na czym polegały te problemy? Czy to były problemy z jakąś z konkretnym obszarem w tym języku? Ogólnie było ci ciężko zrozumieć?
Wydaje mi się, też do końca już tak tego nie pamiętam, bo to była czwarta klasa podstawówki.
Mhm.
Myślę, że ogólnie takie nastawienie też do tego języka moje z głowy było niezbyt takie łaskawe. Wymowa na pewno
Mhm.
była wyzwanie i myślę, że gramatyka, ale no jakby nie pamiętam już takich konkretów, co
Rozumiem.
Co sprawiało mi wtedy jakieś takie największe problemy.
Okej, no ale fajnie, mamy przykład, że z nauczycielką udało ci się to pokonać.
Tak, dokładnie.
Okej, dobrze, bo miałam też taką chęć zapytać, a z wymowy co takiego ciężkiego, czy było odnośnie wymowy, ale myślę, że to też może być zbyt szczegółowe pytanie, jak na taki daleki okres.
To znaczy, wydaje mi się, że po prostu no, niemiecki to wiemy, że no, są te mega długie słowa i jak one się zaczęły pojawiać gdzieś tam w podręczniku, no to ja po prostu widziałam litery, a nie bardzo wiedziałam, jak je połączyć w słowo, że wydawało mi się, że to będzie po prostu brzmieć bardzo twardo, no a gdzieś tam słyszałam, że no, nauczycielka jednak wymawia to tak i że wcale ten język nie jest taki twardy, tak jak się mówi, nie wiem, w jakichś dowcipach, tak, że niemiecki to brzmi tak strasznie, ale zupełnie nie wiedziałam, jak się zabrać do tego, żeby rzeczywiście ta zbitka liter jakoś stała się ładnym wyrazem, ładnie brzmiącym wyrazem.
Mhm. Mhm. A? Okej, okej, jasne, dobrze. Dobrze, więc tak, a jeszcze mogłabyś tam powiedzieć troszeczkę o tym, jak spędzasz wolny czas, czym się interesujesz poza nauczaniem.
Mhm. Jasne, bardzo chętnie gotuję. To w zasadzie to zainteresowanie też jest od dziecka. Myślę, że to odziedziczyłam po babci i najchętniej gotuję, jak mogę kogoś nakarmić, że tak powiem, czy rodzinę, czy przyjaciół, to wtedy jest najfajniej. No jestem też od wielu lat wegetarianką, no nie jem też nabiału, więc no prawie, prawie weganką. Tak naprawdę zaczęłam rezygnować z mięsa no, w czasach, kiedy no, nie było takich możliwości jak teraz, że można, że te różne produkty wege są dostępne, więc nauczyłam się na zasadzie prób i błędów własnych, no to mi sprawiało przyjemność, więc nawet przez chwilę prowadziłam bloga kulinarnego.
Mhm. O, a masz do niego namiary? To...
Nie, już niestety go nie ma, ze względu na to, że jakby niekoniecznie lubiłam tą stronę robienia zdjęć i to sprawiało mi problem, a nie miałam za bardzo osoby, która mogłaby mi od tej strony pomóc, jakoś rozwinąć.
Mhm.
No i po prostu zdecydowałam, że jednak w zaciszu własnej kuchni <laughs> będę gotować i tak musi zostać.
Mhm. No to fajnie. Marysiu, to tak. Ja Ci bardzo dziękuję za rozmowę.